Dzień dobry Państwu, rozmawiam z Piotrem Ikonowiczem podczas drugiego kongresu Ruchu Sprawiedliwości Społecznej. Piotrze, powiedz taką rzecz. Co z przyszłością polskiej lewicy w obecnej sytuacji politycznej?
Ja myślę, że lewicę trzeba w Polsce po prostu zbudować. Sojusz Lewicy Demokratycznej i Ruch Palikota wielokrotnie udowodniły, że lewicą nie są. I nie przypadkiem nie udało im się, mimo znaczących środków finansowych i dobrego PR-u tak zwanego, nie przekroczyć tej bariery o 8%. Myślę, że to nic wielkiego się nie stało, bo ktoś mówi, że o, nie ma już w Sejmie przedstawicieli pracowników. A ja pytam, a co byli? <laughs> Nie było, to nie było, to i nie ma, tak? No bo przecież nie było to SLD ani Ruch Palikota, więc tutaj jakby nie ma problemu. Myślę, że taką jaskółką jest Ruch Razem, który jest takim ruchem postępowego drobnomieszczaństwa, ale dobrze, że drobnomieszczaństwo staje się postępowe, ja jestem za tym. I będziemy na pewno chcieli z nimi współpracować, kiedy oni wreszcie ochłoną z tego sukcesu, który odnieśli i w związku z tym są tak wielcy, że nikogo tu nie przysłali, ale my jesteśmy dorośli, więc młodzież musi się wyszumieć, poczekamy. Jesteśmy na siebie skazani, bo tu innej lewicy poza Ruchem Sprawiedliwości Społecznej i nimi nie ma. No jest jeszcze Partia Zielonych, która jest pewnie w takim dość dużym kryzysie. Zresztą my też, nie ukrywam, nie jesteśmy w jakimś rozkwicie. Przechodzimy taką fazę trudną, dlatego że trzeba pamiętać o tym, że dużą część postulatów socjalnych w tej chwili zagospodarował PiS. I to jest ciekawe, że lewicy zostały tylko te postulaty ideologiczne, światopoglądowe, które ją izolują od ludu, tak? Więc to jest ten problem.
Właśnie o to miałem zapytać, ale uprzedziłeś mi to pytanie. Rzeczywiście PiS zawłaszczył postulaty socjalne. Jak to się stało, że ludzie uwierzyli PiSowi akurat tak, a nie wam?
Znaczy, po pierwsze, no, bo łatwiej się wierzy komuś, kto ma szansę to spełnić. No, oni mieli siłę. No, to my, poza tym myśmy się nie zarejestrowali jako partia właściwie w wyborach, więc trudno, żeby na nas stawiać. Ludzie, którzy na mnie głosowali, to byli jacyś naprawdę boży szaleńcy, którzy uznali, że trzeba taki wyraz szacunku złożyć, prawda? No, bardzo dziękuję tym dwóm ponad tysiącom warszawiaków, którzy ten wyraz szacunku złożyli, no bo to zrobili bardzo symbolicznie. Wiadomo było, że taka lista, która <laughs> nie występuje poza tym nigdzie, nie weźmie żadnego mandatu. Ale już mówiąc poważnie, ja myślę, że ludzie chcą, żeby było lepiej. Ja też chcę, żeby było lepiej. Ja nie należę do ludzi, którzy uważają, że PiS-owi ma się nie udać, bo gdybym ja tak uważał, to bym uważał, że po to, żeby moja opcja polityczna miała się lepiej, ludziom powinno być gorzej. No, nikt na lewicy nie powinien tak uważać zwyczajnie, więc mało tego, ja mam takie głębokie przekonanie, Że jeżeli w wyniku pewnych jednak działań socjalnych, może bardziej umiarkowanych niż sobie ludzie wyobrażają, ale jednak działań socjalnych, sytuacja przeciętnego Kowalskiego, zwłaszcza pracownika, się poprawi, to on nie spokornieje, tylko schardzieje i zażąda więcej. A na więcej to już PiS nie pójdzie, bo PiS przecież musi brać małą łyżeczką od kapitału, tak? Bo to nie jest partia antykapitalistyczna, która zacznie rzeczywiście opodatkowywać korporacje po całości i tak dalej, no bo z jakiegoś powodu tam są ci wszyscy liberałowie w tych resortach gospodarczych, żeby zagwarantować korporacjom i bankom, że nic się im tam specjalnego nie stanie, tak?
A co z okrągłym stołem lewicy?
Nie, myślę, że w ogóle jeśli chodzi o ten mebel, to trzeba go porąbać i spalić, bo to jest jakaś taka figura, z której nic nie wynika. Powinno się rozmawiać, ale ja nie sądzę, żeby kolekcjonowanie kanap tworzyło na lewicy nową jakość, a raczej będzie to lamus, czyli skład kanap.
No, a czy fakt, że lewicę nie udało się zjednoczyć, no w sumie było to ponad 12% lewica zdobyła. No, czy ten fakt nie spowodował tego, że no nie ma lewicy, w związku z tym nie ma części elektoratu?
Ja się zgadzam z Adrianem Zandbergiem, że nie należało łączyć wysiłków z SLD i Ruchem Palikota, dlatego że no przynajmniej razem tworzy jakąś nową jakość lewicową na tej scenie.
Ale nie ma nikogo w Sejmie.
Ale co z tego, że byłaby mała reprezentacja w Sejmie, to przecież i tak ustawy przepycha kto inny. Tu trzeba walczyć o władzę. Lewica powinna stać się w Polsce alternatywą władzy, a stanie się alternatywą władzy tylko wtedy, kiedy zorganizuje politycznie 16 milionów ludzi pracy. Oczywiście nie wszyscy pójdą za tym głosem, ale jest faktem obiektywnym, że od 26 lat ludzie pracy najemnej nie mają swojej partii ani swojej reprezentacji parlamentarnej. Ja pamiętam, że namiastką takiej reprezentacji parlamentarnej było koło PPS-u, które się wydzieliło z klubu SLD i współpracowało z grupą posłów związkowych OPZZ. Pamiętam, że myśmy nawet takimi krętymi drogami zdołali obalić popiwek, czyli ten dyskryminacyjny dla sektora publicznego podatek od wzrostu wynagrodzeń. Ale to były takie drobne sukcesy relatywnie, bo prywatyzacji nie powstrzymaliśmy. Ja myślę, że jest potrzeba, myśmy w skali takiej mikro, powiedziałbym laboratoryjnej, bo tu jest zaledwie tam niecałe 100 delegatów na tym zjeździe i to trzeba sobie powiedzieć, że to nie jest jakaś potęga i szału nie ma, ale większość tych ludzi to są ludzie pracy wykonujący niskopłatne prace. I ci ludzie, o nich powszechnie sądzono, że oni się politycznie w ogóle nie zorganizują. Tymczasem Ruch Sprawiedliwości Społecznej pokazał, że ci ludzie mogą być upodmiotowieni i polityczni. I to jest ta nadzieja, że się to upowszechni.
A czy SLD jest lewicą? Dlaczego ci ludzie nie znajdują poparcia w SLD?
SLD to jest partia wojny, To jest partia, która ma na rękach krew i odpowiada za katownię pod Białym Orłem, czyli więzienia CIA. A ludzie wiedzą, że to jest partia, która najwięcej prywatyzowała. To w końcu SLD wprowadziło ustawę, która pozwalała eksmitować na bruk nawet małe dzieci. No ja właściwie nie umiem powiedzieć nic dobrego o SLD, jeśli chodzi o realizację lewitowych wartości, no, bo też doprowadzili do uchwalenia konkordatu. Ja nie wiem, no, co jeszcze mam wymienić? No, bo
Jeszcze podatek liniowy, który wprowadził.
no nie wprowadził, a znaczy do CIT-u wprowadził, tak, tak. Więc to jest partia, która miała takie kompleksy z powodu swojej komuszej przeszłości, że znalazła się w awangardzie neoliberalnej takiej elity, która no ma w nosie tego zwykłego człowieka i ten człowiek zwykły ma ich w nosie, co jest aktem sprawiedliwości dziejowej. No.
A czy jest elektorat dla takiego ruchu? Czy tych pokrzywdzonych, wykluczonych, bardzo biednych ludzi jest?
Ja powiem tak, my dzisiaj stoimy przed takim wyzwaniem, bo my mamy olbrzymi kapitał, który był przez lata gromadzony w ramach działalności Kancelarii Sprawiedliwości Społecznej. I bardzo dużo ludzi w Polsce wie, kto to jestem ja, tak? Kto to jest Piotr Ikonowicz. I też stosunkowo dużo ludzi kojarzy Kancelarię Sprawiedliwości Społecznej. To jest tak, że jak któryś z naszych wolontariuszy dzwoni do jakiegoś urzędu czy do wierzyciela i mówi Kancelaria Sprawiedliwości Społecznej, to ci się umawiają chętnie i traktują poważnie, bo wiedzą, że to jest organizacja, która coś potrafi, tak? Która ma pewien dorobek. Natomiast nikt prawie nie ma pojęcia, że to jest Ruch Sprawiedliwości Społecznej. W związku z czym naszym zadaniem i tych nowych władz, które tu wyłonimy, będzie sprawienie, żeby ten potencjał zaufania społecznego, który ja mam osobiście i kancelaria, przeszedł na partię. To będzie trudne, ale nie niemożliwe.
Jak oceniasz obecną sytuację polityczną w Polsce? No, po wyborach 2015 do Sejmu, no, jesteśmy wszyscy w szoku, ale jak sądzisz, co będzie teraz?
Ja nie jestem w szoku, ja przewidywałem ten wynik, więc trudno, żeby on mnie zaszokował. Myślę, że te wybory udowodniły, że ludzie chcą głębokiej zmiany, którą obiecywał z jednej strony PiS, z drugiej strony Kukiz. W przypadku PiS-u będzie zmiana, chociaż nie tak głęboka, jak ludzie oczekują. I to niekoniecznie tylko na gorsze, bo z punktu widzenia zwykłego człowieka, który mało zarabia, jeżeli te 500 zł wejdzie, a to się wydaje prawdopodobne, no to ludzie nie będą musieli już brać pracy za 4 zł na godzinę, tak? Bo będą te 500, 1000 zł na dzieci mieli. Mało tego, mniejszy będzie strach przed utratą pracy, dlatego że zawsze dostanie 500 zł, 1000 na dzieci, no to nie umrze z głodu, tak? Bo to są pieniądze, które nie utraci wraz z utratą zatrudnienia. I dlatego ja myślę, że pod tym względem Polskie społeczeństwo stanie się bardziej roszczeniowe, co słuszne, bo żyje nam się coraz gorzej mimo wzrostu gospodarczego, bo płace są coraz mniejszą częścią dochodu narodowego, więc to się musi zmienić. Natomiast w przypadku Kukiza i tego typu ruchów, no to wiadomo, że to jest jakaś ściema, bo to jest wszystko budowane na jakiejś nienawiści, na jakichś kompleksach narodowych, no i fobiach i przecież nigdy żadni narodowcy by nie weszli do Sejmu, gdyby nie Rockman, tak? Więc to jest połączenie, że tak powiem, gówna z jeszcze większym gównem, no.
A czy nie obawiasz się o jakość i kondycję polskiej demokracji?
To są takie słowa, że nawet wstyd ich używać. No. Co to jest kondycja polskiej demokracji? Ja nie jestem strażnikiem pieczęci czy jakiejś demokracji.
No,
Ja wiem, że tu nie ma żadnej demokracji, w tym sensie, że państwo już dawno jest, jak to mówili klasycy marksizmu, komitetem wykonawczym interesów burżuazji. Czyli generalnie jak idziesz do sądu i jesteś dobrze ubrany i masz wygadanego adwokata, to masz sprawę wygraną. A jak jesteś gorzej ubrany, to żebyś miał rację i tak przegrasz, bo ten sędzia się klasowo identyfikuje z tą bardziej zamożną stroną i silniejszą stroną sporu. Tak? Podobnie jest przed urzędem, prawda? Podobnie jest w Sejmie. Znaczy, generalnie to jest państwo, w których rządzą pieniądze, a nie ludzie. Jest oczywiście jakaś taka zasłona dymna, ale właściwie no, ten Ken Livingstone, czerwony mer Londynu, zwykł mawiać, że gdyby wybory mogły coś zmienić, to już dawno by ich zakazano. Od 26 lat po raz pierwszy mam nieśmiałą nadzieję, że jednak te wybory coś zmienią i niekoniecznie na gorsze. A mówię to z pozycji kogoś, kto jest lewicowy, tylko że ja nie mogę źle życzyć ludziom, którzy teraz niecierpliwie czekają na te 500 złotych. Bo co to ja bym był za lewicowy, ja bym był jakimś mizantropem.
można powiedzieć, że dobrze życzysz PiS-owi.
Trzymam kciuki, żeby to się udało, bo dobrze życzę ludziom.
Okej, no to tak powiedział człowiek, który raczej nie może się nazywać jak politykiem, tylko człowiekiem społecznym, kogoś, kto pomaga innym.
Ale to też jest polityka, no, bo ja mam z Hazanem na przykład proces. Hazan mnie oskarżył o dobra i tam karny proces mi wytoczył z prywatnego oskarżenia, bo go nazwałem, napisałem taki tekst pod tytułem Hazan wcielenie szatana, tak? No, gdzie po prostu no, cytuję Biblię, prawda, będziecie rodzić w mękach, ale nawet w Biblii nie było napisane, że będziecie rodzić potwory i będziecie patrzeć, jak konają, nie? No, tak nie było, nie? A on to załatwił, czyli to jest zło na miarę biblijną, to co Hazan prezentuje. I oczywiście on wytoczył proces i pewnie w tych warunkach no, będzie różnie z tym procesem, ale czyli jakby no ja nie mogę liczyć na przychylność nowej władzy, ale ja nie mogę sobie pozwolić na to i w ogóle nie mam takich odruchów, żeby mieć w nosie tych ludzi, którym ta władza ewentualnie mogłaby pomóc, tak?
Jeszcze krótko o Komitecie Obrony...
Bo im gorzej, tym lepiej, to jest głupia fraza.
Okay.
Komitet Obrony Demokracji powstał. Co sądzisz na ten temat?
No to jest jakaś bzdura, no. No, absolutna bzdura, histeria liberałów. Nic takiego wielkiego się nie dzieje. Tamci wymienili dwóch sędziów przed końcem kadencji, ci pozostałych będą wymieniać Trybunał z jego ostatecznymi orzeczeniami. To jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Dlaczego władza sądownicza, która wcale nie jest jakaś ponadpartyjna, bo jest wyłaniana przez Sejm, ma obalać demokratyczny werdykt wyborców? Bo jeżeli ludzie głosują na jakąś partię, która prezentuje jakieś reformy i ta partia wprowadza te reformy, a potem panowie w togach mówią nie, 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 mówi, to jest niedobre. A dlaczego? Bo jest niezgodne z konstytucją. Tyle tylko, że po prostu te kazuistyczne, sofizmatyczne dowody, że to jest niezgodne z konstytucją, one ukrywają tylko to, że się często po prostu zwyczajnie broni jakiegoś interesu klasowego.
Zawiłość.
No. I dlatego na przykład te wszystkie werdykty dotyczące lokatorów są bardzo niezadowalające, bo zawsze ten Trybunał stawał po stronie właścicieli, kamieniczników, a właściwie nie lokatorów. Tak? Więc ja choćby na tym przykładzie widzę, że ja wolałem tą konstrukcję, w której jednak Sejm mógł kwalifikowaną większością głosów odrzucić werdykt, że jednak demokracja przedstawicielska była ważniejsza od arbitralnej władzy sądowniczej, gdzie kilku panów w togach właściwie robiło sobie jaja z demokracji, z milionów ludzi, którzy wcześniej głosowali.
No ale to Lewica jest autorem tej konstytucji z 1997 roku, ale ja nie wypominam, oczywiście nie wypominając, to jest w formie żartu.
Ja brałem udział w Zgromadzeniu Narodowym i tam polemizowałem z panem Krzaklewskim, który w czasie mojego wystąpienia opuścił salę Zgromadzenia Narodowego bardzo zdenerwowany, bo przyszedł z Panem Bogiem pod rękę wtedy, jak się wyraziłem, bo się jakoś ubodło.
Nie wytrzymał.
Ale mówię, to nie była, znaczy problem z konstytucją znowu, no to trzeba by wrócić do pierwocin tej naszej demokracji, którą my tak się chwalimy. No, wszędzie, gdzie są jakieś przemiany ustrojowe, dobry zwyczaj nakazuje zwołać konstytuantę, zanim się wszystko zmieni, a nie po. A u nas zrobiono to ex post. Wszystko pozamiatał Sejm kontraktowy, gdzie lewica komusza była, czyli to PKLD, jako złota rybka, a jak już po prostu dokonali zamachu stanu w gospodarce i stanu wojennego z Balcerowiczem na czele, to a teraz uchwalimy konstytucję, to wszystko zaklepiemy. No nie, trochę późno. Trzeba było się narodu pytać przed, zanim się zło stało, nie? Ta prywatyzacja i całe to badziewie.
No ale stało się.
Stało się, tak.
I w sumie tak, po wyborach jest źle, ale nie jest aż tak bardzo najgorzej, jak mówisz.
Ja powiem tak, może się ludziom poprawić, na co liczę, a jak się ludziom poprawi, to będą walczyli o więcej, a my staniemy na czele.
Nawet jeżeli rządzi PiS.
Tak, nie no, PiS też w końcu okaże się sprzymierzeńcem kapitału przeciwko zwykłym ludziom, no bo to jest kapitalistyczne ugrupowanie, nie socjalistyczne i nie ucieknie przed tego, że jest zakładnikiem interesów korporacyjnych, interesów ludzi zamożnych, interesów kamieniczników, deweloperów, banków. Przecież trzeba pamiętać o tym, że kampania PiSu nie była tania, tak? I ktoś im te pieniądze pożyczył czy dał. A to są zobowiązania.
Mają dotację budżetową.
A nie tylko, no, oni się ledwo mieszczą w tej dotacji, przecież tam widać, że kipią od szmalu. No.
No to rozrzutnie troszeczkę gospodarują. Dobra, bardzo dziękuję za wywiad.
Dziękuję, dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję.